Cześć! Jak widzieliście na zdjęciu, na wstępie filmu, tu na stole mam przygotowane elementy do, montażowe już do zrobienia mojego prototypowego wycioru do karabinu. Jest teraz moda na wyciory węglowe. I ja rozumiem tą modę, ponieważ włókno węglowe jest, nie jest inwazyjne. Nie, jeżeli skosimy wycior w broni, nie doprowadzimy do jakichś zarysowań wewnątrz przewodu lufy czy uszkodzenia korony lufy. I tak przeglądałem, słuchajcie, przeglądałem, oglądałem swoje wyciory, które nie są węglowe, swoje stare wyciory yy, powlekane. Yy, obejrzałem kilka różnych wyciorów yy, w sklepach. Powiem Wam tak. Kupujecie wycior. Yy, tańszy, droższy, nieistotne. Doskonale wiecie, że wycior powinien być łożyskowany, tak, żeby on się swobodnie obracał w rękojeści, żeby podążał za zwojami bruzdowania. Więc łożyskowany. Zwracacie uwagę, ja też na to na początku zwracałem uwagę, łożyskowany. I tak naprawdę zostaliście nabici w butelkę, bo owszem, wy kupując łożyskowany wycior, w nomenklaturze mechanicznej tuleja ślizgowa to też łożysko. Czyli łożysko ślizgowe inaczej, tak? Te wyciory są tulejowane, nie łożyskowane. Tam nie ma łożysk z kuleczkami, przynajmniej ja jeszcze takiego nie spotkałem. Wymyśliłem sobie, że skoro mam zapłacić dwieście pięćdziesiąt trzysta pięćdziesiąt złotych, są i droższe, tak? Gdzie producent mówi, sprzedaje ci super wycior, najwyższej jakości produkt, łożyskowany, a tam jest tuleja ślizgowa, to tak sobie myślę, kurde, za trzy i pół stówy ktoś mnie w balona robi. I stąd właśnie projekt. Wycior kupiłem, kupiłem wędki karbonowe, po, poskupowałem narzędzia do robienia gwintu. To jest ten gwint taki, tu gdzie nakręcamy szczoteczki tam, czy inne elementy czyszczące. One wszystkie mają taki amerykański gwint jedna ósma cala, więc pokupowałem sobie narzędzia, myślę, zrobię sobie. I tak jak widzicie, okówka jest, kawałeczek tutaj mosiężny z gwintem, naklejony na wędkę, na wędkę, na kij węglowy, tak, na pręt węglowy. Tutaj jest ta część, która będzie, na, na której będzie rękojeść, na której będą właśnie te łożyska.
I ja to zaraz będę montował. Później, później Wam pokażę na, na karabinie. Co, czego, jakich elementów użyłem? Czyli tak, mamy mosiądz, mamy karbon, włókno węglowe. Elementy rękojeści wytoczyłem sobie z takiego tworzywa, to jest taki rodzaj teflonu. Teflonu, który ma dodatek węgla w sobie, czyli też jest, ma podwyższone takie możliwości ślizgowe, nie wiem jak to powiedzieć, no tak powiedzmy. I kupiłem miniaturowe łożyska oporowe, maszynowe, żeby ten wycior właśnie wy, wyłożyskować. Reszta podzespołów, czyli jakieś tam podkładki, nakrętka, yy, którą to wszystko do kupy skręcę, to wszystko jest z nierdzewki. Yy, chcę to złożyć raz, dać odpowiedni smar, złożyć to raz i mieć spokój, że tak powiem, do końca życia, tak? Tu się nie ma, to się nie ma prawa rozpaść, to będzie musiało działać. Także ja się, słuchajcie, biorę za składanie, a za chwilę Wam pokażę, jak to działa w karabinie. Hej! Słuchajcie, zobaczymy teraz, czy wycior się obraca. Zwracajcie uwagę na ten plasterek. No chyba było widać, że się obraca. O, i tutaj będzie teraz dobrze widać, dlaczego zrobiłem ten mosiężny rdzeń taki długi, ponieważ y, włókno węglowe, które zakupiłem, ma metr długości. Jak widzicie, y, o, tu wystaje, tu wystaje dżik. Y, jak widzicie, y, karabinek jest w ten sposób skonstruowany, że jeżeli chcę czyścić y, przewód lufy od strony komory nabojowej, y, przeszkadza mi, przeszkadza mi kolba, osada. Żeby wycior przeszedł przez lufę na wylot, ale żeby nie uderzać rękojeścią, żeby nie przeginać wycioru w czasie wsuwania, żeby go wsunąć tam dalej, no musiałem przedłużyć. W, w wersji, gdyby ten karabin miał inną konstrukcję, gdyby można było rękojeścią dopchnąć do samej komory nabojowej, wtedy te, ten mosiężny element by w ogóle nie wystawał, on by był całkowicie schowany w rękojeści. O, może zbliżenie jeszcze Wam pokażę na rękojeść. Tutaj jest zaślepka z tej strony, z tej strony, żeby było dobrze trzymać w ręce, w dłoni. O. I wygląda to. O, tutaj zbliżenie może na połączenie.
I tak to wygląda w całości. Jak widzieliście przed chwilą na broni, wycior działa pierwsza klasa. Moje plany na przyszłość. Na pewno, bo tamta wędka jest zrobiona z włókna o średnicy pięciu milimetrów, czyli do wszystkich dwadzieścia dwa, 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 trzy, przepraszam, no dwadzieścia dwa też, tak, dwadzieścia dwa, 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 trzy. Drugą, drugi kij mam kupiony o średnicy sześciu milimetrów, z niego będę sobie robił wycior do mojej trzysta ósemki. A w jakiejś tam odległej przyszłości, bo muszę skompletować narzędzia, wymyśliłem sobie takie dwa frezy, żeby ułatwić sobie pracę w toczeniu rękojeści. Takie dwa frezy, którymi będę robił gniazda pod łożyska. Muszę zlecić wykonanie takich frezów, bądź przeostrzenie wierteł na frezy z pilotem. Także chwilę mi się zejdzie. No może ktoś z Was by mi pomógł, jeżeli ma takie możliwości. Potrzebuję, potrzebuję wiertło przeostrzyć w ten sposób, żeby tu czoło, tak jak ma wiertło ostrza skrawające, tak, żeby były w poziomie, tak jak frez palcowy czołowy, ale po środku, żeby został pilot o średnicy ośmiu milimetrów. Yy, także może ktoś z Was pomoże, jeżeli nikt, nikt z Was nie ma takich możliwości, takich maszyn w domu, yy, tudzież w firmie, no to będę jakoś sam musiał sobie poradzić, poszukać. Yy, Jeżeli uda mi się zrobić te frezy, jeżeli uda mi się yy, przyspieszyć trochę yy, proces produkcji, bo wytaczanie nożami w tym teflonie jest bardzo uciążliwe, yy, to myślę, że w jakiejś tam bliższej lub dalszej przyszłości będę mógł zrobić i dla Was takie wyciory. Także tymczasem trzymajcie się, życzę Wam miłej niedzieli. Hej!